To jest mój pokój.
To jest mój pokój!
O, dzieci, <laughs> wy i te wasze gierki. No już, wstawajcie. Zejść. W tej chwili. Ech, dobrze, nietoperze. Wyjeżdżam w podróż służbową, a wy zostajecie, by doglądać domu. Ale mamo! Żadnego ale.
Ale mamo, czy możemy przynajmniej zmienić ten głupi pokój w pokój dorosłych wampirów?
Nie. Nadal jesteście mali. Prosimy!
Prosimy!
Tak, tak, wylatuję. <gasps> Zgodziła się.
Dwa razy!
Aha.
Będę miał pokój kapsułowy pod tymi stołami.
O, tak, właściwie to jeden stół jest mój.
Spróbuj go odzyskać.
Mhm.
O!
A? <laughs>
Wybiłaś mi mleczne kły.
A.
Koniec!
O.
Zaczekaj!
A. A.
A!
1-1. Ale i tak tego tak nie zostawię.
Ohoho! Zobaczmy, czyj dom jest fajniejszy.
Zobaczmy.
Auć!
<laughs> Głupek. <laughs> Au! O, by dodać więcej wygody.
<laughs> Musisz odwrócić stół do góry nogami. A! A więc chcę kapsułę w kształcie trumny. Aha. Cześć, potrzebuję zapasów. To pilne. No już, no już, no już. O! Więcej, więcej, więcej. Dobrze, niżej, niżej. Do mnie.
Po co tak to komplikujesz? To mogłoby być łatwiejsze.
A! O! O!
Dobrze, tak, niżej, niżej, jeszcze. Do mnie, proszę bardzo. Dziękuję Janie i Franku. I ty, nowy gościu.
Wielkie mi coś.
Zazdrościsz.
Nie. Hopla. He.
Ach. Aha.
E. E. E.
Trumna? Przecież to takie staromodne. Ja mam coś lepszego. Na podłodze chcę czegoś miękkiego. Pójdę na obiad. A. O! <laughs> Wilkołaki są spoko. Ciepłe i pyszne.
Ha? Poluję na tego wilkołaka od roku!
<laughs> Słaby z ciebie myśliwy. I dlaczego masz taką dziwną trumnę bez ścian?
Tak właściwie to to nie koniec. Ahaha! Uhuhu! Uhuha! Hopla, to wszystko. W tej trumnie będę jak hrabia Dracula. <laughs> Jestem hrabia Dracula! <laughs>
<laughs> Aha. Mhm. Proszę bardzo. <laughs> Ale ładnie, ale czegoś brakuje. Kły. Mhm. Ha. Mhm. Mhm. Aha. Mhm. Mhm. Uuu. <laughs> To takie wampirze. A co z Edwardem?
Jestem najbardziej nieustraszonym wampirem na ziemi. Wprowadzam terror!
A. A. <laughs> O.
Racja, musimy zrobić tylną ścianę. Teraz nikt nie będzie mi przeszkadzał. Mogę się przespać.
O. Hmm. Czy ty śpisz? Halo, Poldek. Twój najlepszy przyjaciel Edward zmarł.
<laughs>
O nie!
O.
Mój przyjacielu, dlaczego umarłeś tak młodo? Miał tylko 320 lat. <laughs> Czy powrócił z martwych? No. O. Co? Poltku! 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 Co ty tu robisz? Czy ja umarłem? Czy jestem w niebie? O, co tu się wyczynia? Elko, stój gdzie stoisz! Elka też jest w niebie! To wszystko było kłamstwem. Idź do domu! No ej, daj spokój. Zajmę się tobą później.
O, wow, wow, ale się boję. Na czym to ja skończyłam? A, język, zgadza się. Aha. <laughs> A. Aha. A. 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 <laughs> Edwardzie!
Hopla! Aha! To tutaj będę miał mój uchwyt na koktajle. Aha! Gotowe. Wow! Świetnie! Ha! Jak fajny był mój pomysł! Ha!
Jak fajny był mój pomysł. Też przydałoby mi się światło. Może być. Jest piękne. Kocham cię, kocham cię, kocham cię, kocham cię, kocham cię, kocham cię. <laughs> Tak lepiej. Wiem, co z tobą zrobię. <laughs> Huh. Mhm. Hmm. Ah. Ah.
A, super.
Cześć, Agnieszko. Tak, zapraszam cię na randkę. W trumnie. Czekam.
Randka z nim? Ble. A?
Hej!
Hej, to całkiem przytulne miejsce.
Co o tym sądzisz? Tak? Wyglądasz dziś tak blado, Agnieszko. Doprowadzasz mnie do szału.
Dziękuję. Jasne. Ble, to jest paskudne. Muszę zrujnować ich romans. O, o.
<laughs> Może obejrzymy Zmierzch? Ja jestem Edwardem, a ty jesteś Bellą. <laughs>
To takie romantyczne.
Tak? Nie, to po fancie. A.
A powinnam iść.
Chwila, co powiesz na krwawy koktajl?
No dobrze.
To jest dla cię...
Uj, jesteś okropny, Edwardzie.
Agnieszko, czekaj, to nie tak.
<laughs>
O. Co? Elko!
Dobrze, dość. Po tych wszystkich wybrykach na pewno będzie chciał się zemścić. Muszę być na to przygotowana.
Na pewno na tym nie poprzestanie. Muszę się przygotować. Tak! Haha, jestem gotowy. Pozostało jeszcze tylko wykonanie dachu. Wziu. Chodźmy.
Co on kombinuje? Muszę zastawić pułapkę. Zróbmy to.
A, pułapka jest gotowa. Odpłacę się za moją randkę.
Aha, wygląda na to, że zasnął. Potrzebuję pistoletu na wodę.
Chyba zasnęła. Zwiążę ją, kiedy śpi.
A?
Ha! O? A, a, a. Ha,
To ty!
Widzę, że moja pułapka zadziałała.
Słyszałem, jak krzyczysz. Moja też działała.
Mhm. Rozejm, przynajmniej na czas obiadu.
Zgadzam się. Proponuję zamówić dostawę.
Aha.
Tak, tak, halo. A więc pizza, cola. Co chcesz, Elko?
Dużego burgera XL. Lody i wielką pizzę.
Dobra, poczekamy. W międzyczasie powieszę pajęczynę. Cześć! Kto zamówił jedzenie? A, jedzenie.
Jedzenie.
Co? Nie! O, to było wspaniałe.
Tylko mięso jest jakieś takie surowe.
No nieco. O. <laughs> Dziękuję za posiłek. Smakowało wam? Jesteście najedzeni, prawda? Nie? Wcale nie.
Wcale nie.
<laughs> To śmieszne. A może to nie żart? A!
Dzieci, jestem. Wróciłam. Kto to był? Ha, nasz obiad. Nie chcę o tym nic wiedzieć. Co tu się dzieje?
Zbudowaliśmy tu domy wampirów.
Ale posprzątamy tu potem. Tylko nie krzycz. Możecie posprzątać je później. Idźcie zrobić pracę domową. Fajne domy. Jak z moich marzeń. I są tylko moje.
Co?
Mamo! Lekcje!